Ja chciałbym wszystkim e, pracownikom, widzom, wszystkim, którzy współpracują z telewizją Telpol, życzyć wszystkiego najlepszego. To najfajniejszy okres e, każdego roku, w którym mamy troszeczkę, tak mi się wydaje, więcej mimo wszystko czasu, żeby e, usiąść, zastanowić się nad tym, co było, co będzie, spotkać się ze swoimi rodzinami. Ja życzę, żeby tego czasu było jak najwięcej, nie tylko w okresie świąt Nowego, świąt Bożego Narodzenia, ale również w całym dwa tysiące szesnastym roku, również właśnie tego dwa tysiące szesnastego roku wspaniałego wszystkim Państwu życzę wspaniałych, wesołych świąt Bożego Narodzenia.
Wszystkim Państwu tego, co najlepsze, czyli serca, czyli czucia, czyli umiejętności otwarcia się na drugiego człowieka i takiego cudownego dotknięcia tego miękkiego, co mamy w środku, tego cudownego, tego takiego naszego, ludzkiego. A to właśnie jest boskie i to właśnie jest niebo. Czyli bycia w niebie dla wszystkich Państwa.
W imieniu pracowników, dyrekcji Teatru Zagłębia w Sosnowcu, wszystkim widzom telewizji Telpol najpiękniejsze życzenia świąteczne i noworoczne. Niech dobra gwiazda życie Państwu opromienia. Wszystkiego dobrego.